Cześć, siemano, tutaj to przepraszam, że tak długo nie było odcinków. Zmieniłem nazwę z, z Pawel Jankowski się nazywam Tork, tak. Już mam cztery filmiki na YouTube, które dzisiaj wypuściłem, a dzisiaj się zajmiemy Minecraft Lego and, and Blue. Tak. And Blue. To jest Minecraft. Tutaj mamy tego. To jest zombie szkielet, Steve normalny, Boris, e, człowiek Enderman, e, Klakson, kobieta zombie i to wszystko. Tak. Dzisiaj przywiozłem tak. Przepraszam. Po chwili. Zaraz do was wezmę. Wrócę zaraz do... A, już wiem, spoko. Trzeba tutaj odkleić tę siemkę. Tę siemkę trzeba odkleić. Dobrze, to po prostu urwiemy. To jest tak wygląda. Tak. Tak to wygląda. Dobrze, to ja postawię kamerę. O, ty. Tak. Zestaw składa się. Właśnie ile on ma elementów? Muszę wiedzieć. Ile on ma elementów. O, mamy taki oto fajny klocek. Widzicie? Fajny klocek taki. I nie wiem, jak to się układa. Nie wiem. <laughs> No właśnie. Gdzie? Bo to jest jak... Bo to trzeba sobie złożyć. Mamy jedną stópkę. Teraz drugą.
Przepraszam, bo dziadek chyba wejdzie. Wparuje. Paruje. O, mam tak. Wygląda tak ono. Prawda, że piękny? Właśnie, jest bardzo moim zdaniem piękny. Czy tam się nagrywa? No nie wiem właśnie. Czy się nagrywa film. Bo ta seria się będzie nazywała P E S Minecraft trzy D. Tak. P E S Minecraft trzy D. Hełmik to... Nie wiem, o mój dziadek się pierdział fajnie. I zaraz pokażę, jak wygląda minifigurka Steve'a, znaczy Alkoholego. Za to dziękuję moją figurkę, tak jakby. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Izabeli. Trzeba się przyjrzeć. Tutaj mamy taki niebieski element. O, tutaj mam nawet poradnik Minecraft. O właśnie, gdzie jest taki niebieski element? Kurczę no. Niebieskiego elementu nie ma. No, widzicie. Zaraz wam sobie robimy to. Nie ma niebieskiego elementu. I jak ja to zrobię? No właśnie. No. Właściwie to sam nie wiem. Ale może... O, tutaj są karty. To miło z ich strony. Patrzcie, pierwsza to człowiek Enderman. Druga to Skeletor z łukiem. Trzecia to Block Min. No właśnie. No nie ma. Nie ma po prostu. Nie ma niebieskiego elementu. To jak ja to zrobię? No. Musi być ten niebieski element.
Mm, nie wiem. Bo to w innej kolei. Ha. Musi być tu mądry. Mm. Jak to zrobić? I ja wiem. Czy tak? O. O, nie wiem, czy by, była moja... Przepraszam bardzo, że nie pokazuję. Ale dobrze. Tak robimy. Tak robimy. Tak robimy. I mamy Steve'a Kraja. O, tutaj sobie postawić. I Steve Cry jest gotowy. Tak. Tak wygląda zestaw Minecraft. Dajcie suba, jeśli umiecie. Proszę was o to. Dziękuję za oglądanie tego. I serdecznie zapraszam do kolejnych. I ta seria będzie się nazywała Minecraft P S jeden. Tak, bo to jest pierwszy sezon Minecraft P S jeden. Tak. Będzie kilka serii. Wyprawa po coś, wyprawa coś tam. Nie? Trafer mam. Jest p l. No właśnie. Karty są fajne. Wszystko jest fajne. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie łapkę w górę albo suba. Proszę was o to. I będziemy grać tutaj właśnie takie Lego, PlayStation. I będziemy udawać też Minecraft. Dziękuję za oglądanie. Dajcie suba też w następnych odcinkach. I proszę was o to.